Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Tips and Tricks Plateia. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu o możliwościach nanoszenia na plan sytuacyjny różnego rodzaju poszerzeń i zmian krawędzi drogi. Przygotujmy sobie jakiś przykładowy plan sytuacyjny. Ja już mam wytyczony odcinek drogi i chciałbym teraz omówić kilka podstawowych sposobów na wprowadzanie poszerzeń. Pierwszym z nich jest możliwość wstawienia tak zwanej zatoki autobusowej. Aby tego dokonać, musicie Państwo przede wszystkim otworzyć sobie z zakładki CGS Labs wiersz Plateia i dodatkowo zakładkę Osie. Po otwarciu menu rozwijalnego w zakładce Osie odszukujemy opcję L, czyli jezdnia i pasy, a następnie numer 6, rysuj zatokę autobusową. Klikając opcję 21L6 wybieramy możliwość narysowania zatoki autobusowej. Pojawia się okno dialogowe z edytorem takiej typowej zatoki. Mamy w tabeli kilka charakterystycznych zatok autobusowych o różnych wymiarach, które są opisane na rysunku poglądowym. Możemy również stworzyć własną zatokę autobusową o własnych parametrach. My na potrzeby tego ćwiczenia wykorzystamy zatokę autobusową typową, pierwszą z listy dostępnych. Pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to wybrać pas do dołączenia zatoki. A zatem wybieramy pas krawędzi jezdni. Następnie, jeśli wiemy, w którym konkretnie miejscu ma zatoka się rozpoczynać, możemy wprowadzić z klawiatury wartość kilometraża lub wskazać zatokę na planie sytuacyjnym, klikając w odpowiednie miejsce. Proszę zauważyć, że automatycznie po wprowadzeniu zatoki do odpowiedniej krawędzi linie zatoki autobusowej są automatycznie przenoszone na warstwę odpowiedniej krawędzi pasa ruchu. Po wprowadzeniu i ustaleniu miejsca na planie sytuacyjnym możemy zatwierdzić przyciskiem OK. Nasza zatoka zostanie wprowadzona. Kolejnym sposobem wyrysowywania poszerzeń jest możliwość wykorzystania do tego celu narzędzi do projektowania drogi w planie sytuacyjnym. Wykorzystujemy tę samą funkcję w zakładce 21 osie, jezdnia i pasy, z tym, że teraz nie wybieramy opcji rysuj zatokę autobusową, a rysuj przejście parabolą łukiem. Uzyskujemy okno dialogowe, w którym możemy w nieco większy sposób wyedytować również taką zatokę, która może być zatoką autobusową, albo parkingiem, albo po prostu poszerzeniem. I teraz w zależności od tego, czy chcemy narysować pełną zatokę autobusową, czy tylko pas dodatkowy, możemy zaznaczyć lub odznaczyć poszczególne elementy naszej dodatkowej konstrukcji krawędzi drogi. Jeśli miałby być to pas dojazdowy, wtedy odznaczamy koniec poszerzenia i uzyskujemy tylko wjazd oraz odcinek prosty samego pasa poszerzenia. Oczywiście od lewej strony na górze możemy ustalić szerokość poszerzenia, stronę, w którą ma być to poszerzenie skierowane, kierunek, czy do przodu, czy do tyłu, prędkość projektową oraz długość. Wybierając opcję początku poszerzenia, możemy wybrać pomiędzy dwoma krzywymi parabola-parabola, wejściem parabola prosta parabola, łuk łuk lub łuk prosta łuk. Wybierzemy łuk prosta łuk. Długość na razie zostawimy linii środkowej na 50 metrów. No i wyznaczymy sobie pas do konstrukcji tego poszerzenia. Niech będzie to ten sam pas. No i kilometraż, w którym poszerzenie ma zostać wstawione. Tu znowu wybierzemy domyślnie bezpośrednio na planie sytuacyjnym. Po wprowadzeniu wszystkich zmian zatwierdzamy przyciskiem OK. Poszerzenie zostało wprowadzone i przywiązane do tej samej warstwy, na której znajduje się prawa krawędź jezdni. Oczywiście w każdym momencie możemy, wchodząc w opcję 21 osie, jezdnie i pasy, wybrać opcję edytuj przejście parabolą łukiem. Wtedy zaznaczając odpowiednio wcześniej naszą Nasze wprowadzone poszerzenie, możemy je w dowolny sposób wyedytować. Trzecim sposobem wprowadzania zmian na planie sytuacyjnym jest nanoszenie tych zmian po prostu za pomocą funkcji BricsCADowych. Możemy do tego celu wykorzystać zwykłą polilinię 2D i zaznaczając odpowiednią opcję zbliżania możemy w dowolny sposób modyfikować i wytyczać nowy kierunek naszych jezdni. Oczywiście wstawienie takiej polilinii nie załatwia jeszcze sprawy. Powinniśmy ją zaznaczyć i przenieść naszą polilinię na odpowiednią warstwę. W tym wypadku chciałbym, żeby to była warstwa 20 oś 0 prawa krawędź drogi KJP. A zatem 20 0 prawa krawędź drogi KJP. W ten sposób mogę właściwie w dowolny sposób modyfikować przebieg mojej drogi. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, że te modyfikacje powinny być wprowadzane w miarę świadomie i tak, abyśmy nie musieli dodatkowo odświeżać osi, ponieważ odświeżenie osi może spowodować usunięcie wprowadzonych wcześniej zmian. To wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych edycji z cyklu Tips and Tricks Plateia.